Tradycją Wijewa staje się powoli marszobieg rodzinny dla zdrowia i pozdrowie, którego organizatorkami są nauczycielki wychowania fizycznego z tamtejszej szkoły podstawowej.
Organizacja, dużo pracy, zaangażowania, siły, pomysłu, energii i mieć to coś w sobie, co przyciągnie ludzi i myślę, że nasze panie mają właśnie tą charyzmę, to coś w sobie i udało się mimo nie najlepszej pogody ściągnąć dość dużą grupę mieszkańców gminy Wijewo.
Całą zabawę rozpoczęły występy wokalne.
Dodawaliście otuchy innym, żeby się nie bali, tak? Tą krew oddać i pomóc innym. Bo pomaganie jest jakie? Fajne? Fajne. Fajne, pomaganie jest fajne. Brawo dla nich.
Wszyscy się włączyli w pomoc dla naszego mieszkańca, który choruje na achondroplazję z naszej gminy Wijewo. Wspaniale tutaj ta pomoc była pokazana, wspaniale pomogliśmy wszyscy. Dzisiaj jesteśmy dla naszych dzieci z niepełnosprawnością, razem dla naszych dzieci. Są to wspaniałe dzieciaki, które wiadomo na co dzień tej pomocy potrzebują, ale one też potrafią wspaniale pomagać. Pomagały już nam niedawno na akcji krwiodawstwa, wspaniale pokazały, że po prostu no, pomaganie jest fajne.
Następnie przyszedł czas na punkt kulminacyjny, czyli dwukilometrowy marszobieg, którego meta zlokalizowana była na dziedzińcu szkoły. Uczestnicy festynu z wypiekami na twarzach obserwowali też to, co wyprawiają Joanna Paluch i jej podopieczni z Leszczyńskiego Centrum Kettlebell.
Trening siłowy wypiera już tradycyjną siłownię. Siłownia chyba jest dla osób takich, tak mi się wydaje, tak szczerze powiem, początkujących, którzy nie wiedzą, co zrobić, jak trenować, gdzie się podziać. Przede wszystkim od tego się zaczyna. Każdy z nas albo idzie biegać, albo idzie na siłownię. Później okazuje się, im głębiej w las, że ta przygoda się trochę inaczej rozkręca. Tak samo jak jest crossfit, też dla poszczególnych osób, później ketle, taki typowy trening siłowy. No mam nadzieję, że w Lesznie będzie się cieszył coraz większym powodzeniem, bo jestem osobą, która jako pierwsza w Lesznie wprowadziła hardstyle, bo jestem jedynym instruktorem Strong First Level 1 w Lesznie i okolicy.
I trzymam za to kciuki ogromne, bo to jest przede wszystkim trening prozdrowotny.
Na zaproszenie organizatorek odpowiedzieli również Kamila Woźna oraz Adrian Kręc. Trzykrotna złota medalistka letnich Igrzysk Olimpiad Specjalnych oraz piłkarz z trzecioligową przeszłością nie są dla mieszkańców Wijewa osobami anonimowymi.
Już oni dla nas dzisiaj są zwycięzcami i bardzo się cieszymy, że mamy takich mieszkańców tutaj w gminie i no, dodatkowo są naszymi absolwentami szkoły.
Mamy nadzieję, że zaangażowanie przesympatycznych WF-istek przełoży się na rosnącą liczbę dzieciaków, które zamienią ekrany komputerów na boiska, bieżnie czy ścieżki rowerowe.